No dobra, to lecimy.
No, daj mi go do ręki.
Kogo? Pada? O, <laughs> Jezus.
Pada, no.
Myślałem, że nie o to chodzi, chodzi o tym razem, ale już jest nagranie, to chyba, chyba pada. Tak? Tak, tak, dobra.
Tak, tak.
dobra. Yy. Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zgadnij kto albo QUICKSELL. Jeżeli nie zgadniemy, musimy squicksellować. No i dzisiaj mm, mamy naprawdę ciekawe rzeczy, bo będą piki za FUT Champions, Damian, także możesz wejść już w Mistrzostwa FUT, odebrać nagrody.
Okej.
Jest wbita ranga G dwa i e, za G dwa będziemy mieli po jednym piku do zgadnięcia, no i potem też przejdziemy do paczek za sto tysięcy e, prawdopodobnie.
Okej, spoko.
E, po trzy karty będziemy zgadywać, jeżeli będzie remis, to jakaś tam mała dogrywka. Mm, no i ja już mogę tak naprawdę zakrywać oczy. I, <laughs> i, i kwestia też tego, co wybierzemy w tym piku. No naj-, jak najlepszą kartę do grania, nie? A jeżeli w sumie nie będzie najlepsze, to chyba po to overall. Jak myślisz, Damian?
No, pod over, ale no, chyba na tego Neymara ci mam kierować, nie?
O, byczku. <laughs> Chociaż, chociaż na Akademii troszkę bieda ostatnio była, więc kto wie, czy nie odda.
Przydałby ci się, mówisz?
No dobra.
No, ale wiesz, no to nie ja otwierałem.
To wybieraj.
Gotowy?
Tak jest, gotowy.
Dobra, otwieram drugiego pika.
Okej.
I... i...
Okay.
<laughs>
Ten śmiech raczej <laughs> nie podpowiada mi zbyt wiele.
Ja się zastanawiam, którą kartę ci wybrać.
Okej, to najpierw wybierz i zaraz...
Bo są dwie takie kozackie.
<laughs> Kozackie.
Dobra, no niech będzie, niech będzie ta, którą wybrałem.
Dobra, okej. Czyli ja już mogę zadawać pytania. Po trzech pytankach mogę dostać podpowiedź.
No dawaj.
Zacznę od ligi. Czy jest to Liga Hiszpańska?
Nie.
Czy jest to Liga Premier League?
Nie.
Co? Czy jest to Liga Włoska?
Tak.
Okej. To teraz mogę dostać podpowiedź yy, o narodowość.
Polska.
Oj, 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 czy to jest Napoli? <laughs> Czy to jest Piotrek Zieliński?
Tak. Tak jest.
<laughs> Okej.
No z tych kart taki najfajniejszy według mnie.
Co było? No tak, no tak, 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 tak. No, to to możemy go wybrać i nie quickselujemy. Yy, ziela.
<laughs> No nie no, z krajem to...
<laughs> No, z kraju, no tak, no w tym przypadku. Z tym Hiszpanem byłoby trudniej, no i przede wszystkim z ligą byłoby ciężej do zakrycia, Damian. <laughs> W ten sposób?
Tak jest.
Okej.
Facepalm, bo już wiem, co wpadnie.
Ale nie wiem, czy będzie twój głos ten, czy, czy twój głos będzie dobrze słychać, no.
Czekaj. O, to tak.
Dobra.
Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać.
To wybieramy. Okej. No kurczę. Dobra, pod... no muszę tak wybrać. Eee, no to słucham ciebie.
Czy jest to prawy obrońca?
<laughs> Nie, to nie jest prawy obrońca.
Okej, czy jest to piłkarz z...
<laughs> Aha, pod ciebie i prawy obrońca. No.
Eee, czy jest to piłkarz Premier League?
Nie jest to Premier League.
Czy to Bundesliga?
To nie jest Bundesliga. Podpowiedź narodowość lub liga.
E, narodowość mi daj.
Włochy.
Narodowość włoska, karta Team of the Season, szybka analiza.
Tak jest. I trzy pytanka.
Dobra, z tego co pamiętam...
I nie prawy obrońca.
Mhm. E, czy jest to piłkarz Napoli?
Tak.
Lorenzo Insigne.
Tak, o panie kochany.
<laughs> O kurde, Llorente, ale nie, ten Llorente to tak...
No Lorenzo.
A, duplikat.
A, tak, duplikat, duplikat. No ale mówię, jak najwyższy overall tylko bierzemy, ale tutaj wezmę sobie, nie wiem, w sumie bez znaczenia, ale...
Łatwo poszło.
Bo nie chce mi się tych duplikatów odzyskiwać już na tym etapie gry, to już...
Nie no, rozumiem jak najbardziej pewnie.
Chociaż w sumie...
Choć mogłeś przepalić na gwarantowanego fo...
Tak, mogłem, no ale już trudno.
Ach.
<laughs> No dobra, no to teraz myślę, że tą pakę... Za sto, te paki za sto ka możemy zrobić, no.
Możemy... No dobra, to czekaj, to... No dawaj.
Hmm?
Myślałem, by pójść na całość i F O F w ciemno. Czy jakkolwiek tam Summer Stars, jak się to nazywa. Za co otwieramy?
Okej.
Za monety.
Okay. No to...
No to na bogato.
Najlepsze jest to, że jednej...
A, bo podgląd mamy na początku, rację, dobra.
Tak. Najlepsze jest to, że jednej paczki nie będziemy musieli kupować.
<laughs> Ale jak boli, jak, kup-, jak widzisz, co kupujesz.
<laughs> To jest właśnie piękne akurat. No dobra, tutaj widzę, że już mogę zadawać pytania.
Możesz.
Czy jest? Czy jest walkout?
Nie.
Jezus Maria. <laughs> To już jest bardzo zła wiadomość. Okej, zakładam, że ekrany są. Mm, to zapytam się, czy to jest Premier League.
Nie.
Okej. Czy to jest Liga Hiszpańska?
Nie.
Ua. A, no to zapytam, no podpowiedź chyba o narodowość.
Portugalia.
O kurczę. Czy to jest Liga Portugalska?
Tak.
Okej. Ekrany z Ligi Portugalskiej. Hmm. Hmm, przychodzi mi do głowy tak naprawdę Rafa. Czy to jest zawodnik Benfiki?
Tak.
Okej, mam jeszcze jedno pytanie. Czy to jest zawodnik na pozycji L P?
Tak.
Czy to jest Rafa?
Tak.
Dobra, no to nice. <laughs> Ha.
Gratulacje, możesz wydać teraz sto tysięcy na tę gównianą paczkę.
<laughs> O nie, no będę musiał. Nie ma, nie ma, nie ma wyjścia.
Dla widzów?
No dla widza trzeba kupić, no. Na, na szczęście nic nie musimy quicksellować. No ale w tym przypadku to, to, to boli, to boli, widzowie.
Au.
Łapka w górę za poświęcenie dla widza.
Jeszcze co innego wydać osiemdziesiąt złotych na...
Dobra, tutaj dać... Nie, nie, quicksell. Oj.
Przepraszam, ale... To prawdopodobnie nie był dobry deal, ale...
No dobra. No niestety, no niestety nie oddało, ale może teraz będzie lepiej. Gotowy?
Gotowy?
No to lecimy z kolejną paką.
No to zacznę już od pytania, czy jest walkout?
Nie ma walkoutu.
O Jezus.
<laughs>
Mam nadzieję, że chociaż...
Okej.
Czekaj, dobra. Zakładam, że są ekrany, nie wierzę, że masz aż takiego pecha. Eee, czy jest to piłkarz na pozycji napastnika?
Na jednej z tych pozycji ofensywnych. Ale nie, nie na N C typowo.
Ale... Ale wykluczamy coś takiego jak L P, tak? W sensie...
L P tak, L P jest wykluczone. L P, P P tak.
Dobra, czyli ktoś... Okej.
Ale ja L S już zaliczam do napastnika i P S.
Okej, dobra, rozumiem. Eee, czy jest to piłkarz z Ligi Hiszpańskiej?
Tak. Teraz podpowiedź.
Um,
Narodowość czy...
Czy w sumie narodowość?
<laughs>
<laughs> Albo, no narodowość. No.
Mm, poczekaj, bo mam... Pozycji konkretnej nie mam, tylko że ofensywny, że jest to Hiszpan.
Mhm.
Z Ligi Hiszpańskiej tyle. Choć przytaknąłeś na Hiszpan, więc automatycznie już wiem, dzięki Oskar. Ile mam jeszcze pytań?
Trzy. Se, co? <laughs>
<laughs> Yy, dobra, czy jest to...
Masz trzy pytania jeszcze. Jakieś klubiki, nie klubiki.
Czy jest to piłkarz Villarrealu?
To nie jest Villarreal?
Czy jest to lewy skrzydłowy?
Tak, to jest lewy skrzydłowy.
Czy jest to Oyarzabal?
Tak jest, to jest Oyarzabal. Ajajajajaj, no za...
No już tak wcześniej czułem, że to on.
Za wysoka forma, za wysoka forma.
O, jeszcze Semedo. Ładnie.
Tylko że teraz problemy.
No tutaj tych Iwanowiczów w Palinie.
Dobra, tych zdamy na QUICKSELL.
Wow. To jest bogactwo.
Okej, to teraz tego, cyk.
No już jazda z nimi.
Dobra, to teraz jest po trzeci w teorii.
Jeszcze dwie paczki, tak?
Jeżeli teraz nie, nie, nie będzie decydującego punktu, to jeszcze jakaś dogrywka. A to chyba w jakiejś innej paczce trzeba, bo tutaj chyba, wydaje mi się, że może być za łatwo, ale zobaczymy dalej.
Dobra, zaglądam.
<clears throat> Dobra. Powiem tak, no tutaj wydaje mi się, że będzie walkout, więc zapytam, czy jest walkout?
Nie.
Nie, serio? Na trzy paki nie było?
No nie ma.
Ja pierdzielę. No okej. Czy to jest Premier League?
Tak.
Okej, to już jest dobry znak. Czyli Premier League, dobra. Czy jest to zawodnik yy, mm, z Manchesteru?
Tak.
Ua. No i teraz jeszcze możesz mi powiedzieć narodowość po trzecim pytaniu.
Anglia.
O nie, no to, to nie jest tak dobrze. Anglik i Anglia, ekrany. Anglia, ekrany, Premier League, kurczę. Yy, I Manchester. Rashford mi tu przychodzi do głowy. Czy to jest e, pozycja L?
Ale nie sprecyzowałeś Manchesteru.
Tak, tak, tak.
Okej.
Hmm. Czyli dajesz mi znać, że to może być Manchester City. Yy, ale nie Sterling. A Stones jaki ma overall? Czy to jest pozycja S O?
Nie.
O ty. Czy to jest pozycja L P?
Nie.
Czy to jest pozycja P O?
Tak.
O Jezu, Kyle Walker.
<laughs> Tak.
<laughs> Ja pierdzielę.
Choć myślałem, że Bisakę powiesz.
<laughs> O Boże, zapomniałem o Wan Bissace. Nawet już nie ten.
No to dobra paczka nawet, to uratowałeś.
Mhm. Okej, okej, może być, może być. No dobra, to jak teraz ty, Damian, nie zgadniesz, to wygrywam. Bo mamy teraz trzy do dwóch.
Jezus, co to jest?
Ale dramat, że my na tyle paczek nie mieliśmy walkoutu, to jest skandal na tym etapie gry. No, no dobra.
No to co? Lecim.
Musi, musi oddać chyba teraz, no. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy, co nam tutaj ciekawego poleci.
Dobra, czy jest walkout?
Tak.
Jest! Come on. O kurde, tego się nie spodziewałem.
<laughs>
Czy jest to... Czy jest to karta Summer Stars?
Nie.
E, to lipa trochę. Ale dobra, mamy walkout. Nie jest to Summer Stars. Czy jest to Liga Włoska?
To nie jest Liga Włoska. Teraz może dostać podpowiedź.
To wiesz co, daj mi ligę.
Bundesliga.
Bundesliga. Walkout z Bundesligi.
Tak jest.
Czy jest to Niemiec?
Tak, to jest Niemiec. Dwa pytania.
Czy jest to pomocnik?
Tak, jest to pomocnik. Jeszcze jedno pytanie.
Dobra, skoro mam pytanie, to wolę się upewnić. Czy jest to S P D?
To jest S P D.
Kimmich.
Tak jest. Joshua Kimmich. No tak, no jeszcze tak myślałem, jak pomocnik, no to i Müller, i Reus, i Kimmich. To mówię, kurczę, może jakiś błąd popełnisz, że zapytasz Bayern Monachium i będziesz miał pół na pół wtedy.
Nie, nie, no ja tutaj gram z zamiarem, że chcę uratować ci te karty, więc...
Hmm. <laughs> O, panie kochany, no dobra. No to mamy, mamy to ogarnięte. No dobrze.
Prawdopodobnie najgorszy deal w życiu, ale no...
Dobra, to teraz czekaj. Trzeba pomyśleć.
Ja bym to zakończył remisem.
Zróbmy jedną dogrywkę po dwadzieścia pięć ka.
Dobra.
Niech będzie na dwadzieścia pięć ka dogrywka, bo tutaj mu-, musi być jakiś gorszy zawodnik.
To prawda.
Bez ekranów to musi wtedy oddać, myślę. No dobra, to dawaj, Damian. Okej. Okay.
<laughs>
Już mogę zgadywać?
Możesz zgadywać.
Dobra, czy jest overall wyższy, równy lub wyższy osiemdziesiąt trzy?
Nie.
Okej, czyli osiemdziesiąt dwa i w dół. <laughs>
<laughs>
O Boże, no to tak. Czy jest to zawodnik z top pięciu lig?
Jo.
Okej. Okej. Czy jest to napastnik?
Nie.
Okej, no to teraz podpowiedź. Proszę o ligę.
La Liga. Santander.
La Liga i osiemdziesiąt dwa w dół. O pierunie. Czy jest to Hiszpan?
Nie.
Okej. Jeszcze dwa pytania mam?
Mhm.
Dwa pytania. Kurczę. La Liga. La Liga i nie Hiszpan. Kurczę, kurczę. O jaki tutaj mogę kraj zapytać, żeby to jak najbardziej... Hmm... Ha. Czy jest to Portugalczyk?
Nie.
O Boże. Okej. Hmm. Czy jest to zawodnik z takiego top trzy? Real, Atletico, Barca.
Nie.
<laughs> Nie jest to Portugalczyk i nie Hiszpan i nie z klubów top trzy. Eee, czy jest to Kondogbia?
Nie.
Gabriel Paulista. O panie.
Kto miał być tym Portugalczykiem?
Nie wiem, szczerze. Nie wiem, jakie, jakieś, jakiś Guedes, nie, nie Guedes, nie wiem, nie mam pojęcia.
Pepe?
Tam na S O też jakiś jest. O, czyli to idzie na Quicksell. To idzie, kupujemy i quickselujemy.
Nie, a, weź nie kupuj tego.
Bo... <laughs> Muszę i... I niestety.
Poświęciłeś się dla widza.
Czekaj, gdzie to teraz idzie na Quicksell? R dwa? O.
<laughs> Dobra tam.
Widzowie, wybaczcie. <laughs> Squickselluję kolejną, nie wiem. <laughs>
Squickselowaliśmy mentalnie.
Dobra, na tym etapie to i tak, co to by było z tej paczki. O, squickselluję po prostu jakiegoś lepszego zawodnika i tyle. Dobra, w sumie możemy otworzyć, bo i tak mamy ten, na podglądzie, nie? Dobra.
No dobra.
I najwyżej jak Damian zgadnie, to odgadniemy. Yy, squickselujemy, żeby się wyrównało. Yy, dobra, to otwieram. To otwieram. Damian, jak zgadniesz, to wygrywasz.
Czy są ekrany?
Nie ma.
Kurde, tak zamarłeś, jakby Ronaldo wpadł.
<laughs>
Dobra, nie ma ekranów. Yy, czy jest to piłkarz z Ligi Niemieckiej?
Tak.
O kurde. Bez ekranów Liga Niemiecka. Dobra, mam już typ. Hmm, czy jest to napastnik?
To nie jest napastnik.
O, w mordę.
Teraz podpowiedź. To co? Narodowość?
Yy, no nie, nie, właśnie. Na, yy, mogę zapytać o pozycję? Czy niezbyt?
Eee, overall chyba bardziej.
Dobra, to nie. To overall.
osiem dwa.
Dobra, czy jest to lewy obrońca?
To nie jest lewy obrońca.
Dwa pytania mi zostały.
Tak.
Boże. Czy jest to środkowy obrońca?
To nie jest środkowy obrońca.
Mam ostatnie pytanie.
Tak, tak, tak. osiemdziesiąt dwa overall, Bundesliga.
To nie jest środkowy obrońca, to nie jest lewy obrońca. osiemdziesiąt dwa z Bundesligi. Nie jest to napastnik. Czy jest to bramkarz?
Tak.
Baumann.
Tak, no nie. Specjalnie jeszcze schowałem, bo mówię, może podaję, że coś on zgadł i tak, no nie.
Nie musisz tego kupować jak coś.
Kapitalnie. Kapitalnie, kapitalnie.
Niech ta paczka zostanie w naszych sercach na zawsze.
O, ale muszę też coś squicksellować. Bo tamtej nie dałem rady.
No to wejdź tam do klubu, squickselluj jakiegoś osiemdziesiąt dwa i będziemy kwita.
<laughs> Mówisz? To w sumie na playliście mogę to zrobić.
A weź podejrzyj jeszcze jedną.
W sensie za sto ka możemy podejrzeć, nie? Tak, tak.
No, dla widzów już tak.
Dla widza podejrzę, no.
Dawaj, Waclika.
Waclika, dobra.
<laughs> Dla widzów.
<laughs> Quicksell Waclika, widzowie, docencie. O.
Dobijmy do dwóch tysięcy, tysięcy milionów łapek w górę. W górę.
Tak, tak. No dobra, no to lecimy. Paka za sto ka dla widza.
Dla widzów.
No i zobaczmy, co my tutaj mamy.
O jest.
To jest Kamdal.
No to mamy jeszcze te, Prima.
No jeszcze za czterdzieści pięć tam był, no nawet takie karty, ale to...
No dobra. No ale no tragiczne są te paczki. Napiszcie widzowie, widzowie, napiszcie w komentarzu waszą najlepszą kartę z tych paczek, z podglądania.
Na tym etapie naprawdę.
Co wy najlepszego trafiliście, bo ja nie wiem. Czy to tylko u Damiana tak daje? <laughs> Bo u mnie niestety nie.
Ty widziałeś trafy B J?
No ale on za top sto i tak dalej, no to wiesz, to jest inna bajka.
O, ostatnio miał bilans. Nieważne.
A, to, to jest... Na tym etapie gry, no to każdemu się chce grać na pewno. <laughs> Dobra, moi drodzy, tak jest, wygrałeś, Damian, gratulacje.
Wygrałem! Dzięki.
E, link do Damiana oczywiście znajdziecie w opisie tego filmiku.
Dobijamy do dwóch milionów subów jak coś.
Tak jest. Subskrybujcie Damiana, subskrybujcie mnie i widzimy się w kolejnych materiałach. Na razie!